Siemano moi drodzy, dzisiaj witam was w kolejnym dropie u Redy. Sprawdźmy, cóż w tym tygodniu dla nas przygotował. A mamy tutaj tak, ostrze potępionych, czyli krótki miecz pochodzący z pakietu broni demonicznego ognia. Perkiem jest przy lekkim ataku dobijającym wroga, przebija demoniczny cios. Aktywuje się tylko, jeśli trzymasz broń w głównej ręce. Z tego co kojarzę, to chyba tutaj nie nagrywałem materiału dotyczący tego oto miecza i tego pakietu, aczkolwiek jeżeli nie, no to podlinkuję wam w opisie do niego po prostu namiar. To był dwudziestoczterogodzinny dropik, no a dalej mamy kaptur karoliński z pakietu karolińskiego, jak nazwa wskazuje. No i tutaj mamy pancerz chwilowo wzrasta po przyjętym ciosie i przy niskim poziomie zdrowia. Dodatkowo atak wzrasta po celnych trafieniach przy wysokim poziomie zdrowia. Czyli takie standardowe perki. No i jeszcze wartym uwagi w tym tygodniu jest, a raczej są, karwasze błogosławionego wojownika, wariant święte. One były chyba całkiem niedawno. Jest to ten wariant cały biały, który właśnie w tym momencie widzicie. No i w sumie to by było na tyle. Ostatnie tygodnie dosyć słabe pod względem dropu, muszę przyznać. No ale cóż tu więcej poradzić. A, no i jeszcze wejdźmy sobie do sklepu, otworzyć dropik cotygodniowy. No i sprawdźmy, cóż my tutaj dzisiaj dostaniemy. No właśnie, błąd. No a tym razem, o proszę, Twindarar, Twindarader, okej. Okay. Zobaczmy szczegóły tego pakietu. No a pochodzi właśnie on z tego pięknego broni lodowego węża pakietu. No i muszę przyznać, że całkiem dobry dropik jak na ten randomowy, chociaż mógłby być jakiś element z jakiegoś pakietu. No i to było na tyle. Trzymajcie się i życzę zdrówka, bo ja troszeczkę chory, tak więc trzymajcie się. Na razie. Elo, elo.